Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines. Ostatnim razem zapełniałem tutaj te miejsca obok lotniska. No i już w tych okolicach, no powiedzmy, skończyło mi się powoli miejsce. Wiadomo, można by jeszcze coś tam może gdzieś upchać, czy coś poozdabiać. Może jeszcze tutaj coś, ale ja bym przeszedł na razie przynajmniej gdzieś w te okolice. Ostatnio powstało tu takie rondo, powstała taka droga. Na razie donikąd, właśnie, na razie donikąd. Trzeba by się czymś tutaj zająć. Przy okazji, skoro już będę się zajmować tą drogą, to zrobię to połączenie, o którym kiedyś mówiłem, żeby to się jakoś z tym miejscem łączyło. Także to jest plan na dzisiaj. No i zaczynamy, więc zacznę chyba właśnie od tego połączenia. Tutaj sobie wyjdę na powierzchnię. Wyburzę sobie ten kawałek drogi, ponieważ to będzie wyglądało troszeczkę inaczej. Taką drogą krajową, dokładnie. Drogą krajową, nie jakąś tam super szeroką. Kawałek jeszcze na wprost od tego skrzyżowania. I teraz gdzieś tędy, gdzieś tutaj, to znaczy chciałbym wyjść mniej więcej w tym miejscu, więc do jakiegoś tunelu trzeba by wejść mniej więcej tutaj. Mniej więcej tutaj, poproszę, pod ziemię mi z tym wejść. Zbyt strome zbocze. Okej. Ja na razie kliknę. Na razie... Aha, dobra. <laughs> Nie, nie o to mi chodziło. Ja tu chcę już wejść pod ziemię. W tym miejscu, tutaj, pod ziemię. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Okej, coś takiego może? No może, troszkę to jest krzywe. Ale to nie jest jakiś wielki problem, bo to sobie mogę przecież jakoś przesunąć jeszcze w tą stronę. Ten podziemny fragmencik też jakoś troszeczkę sobie przesunąć. Dać go troszkę niżej, powiedzmy, że jakoś tak. Troszkę jeszcze chyba niżej, jeszcze niżej to musi być. Może ja to po prostu zrobię do wysokości obiektu i to chciałbym do tego na przykład, tak, żeby ten tunel tak w miarę prosto tam wchodził pod tą górę. Dobra. Coś takiego. Teraz ten fragmencik, on jest troszkę blisko, ale dobra, niech będzie. Do wysokości obiektu tego, super, czyli mamy prosty wjazd i teraz od tego miejsca można już jechać dalej. Dalej, dalej, dalej. Okej. Tędy sobie przejedziemy. To jakoś nie koliduje? Nie, to jest dużo głębiej. I chciałbym wyjść właśnie gdzieś tutaj. Czyli do góry, do góry, do góry, do góry. Może ja już to ustawię na jakiś tryb automatyczny.
Na tryb automatyczny i właśnie w tym miejscu wychodzimy. No myślę, że tutaj nawet jest dobrze. Nie ma już chyba co tego poprawiać. I pojedziemy sobie gdzieś tam dalej w tą stronę. Jeszcze się tak przyjrzę. Taki troszkę zakręt na wyjeździe, ale to chyba bardzo nie będzie przeszkadzało. Lekko tam na dół trzeba zjechać, no to jednak jest tunel. Po tej stronie w miarę prosto. Okej. Czyli to już można by tak zostawić. I teraz trzeba to jeszcze będzie połączyć gdzieś w tym miejscu. W ogóle czas to sobie mogę włączyć, niech to miasto jakoś żyje. W ogóle przy okazji, mamy już 66 tysięcy mieszkańców, paski dalej nie działają, więc coś się z nimi popsuło. Ale to nieważne. Okej, pojedziemy sobie teraz jakoś tędy chyba. Jakoś tędy, taki zakręcik, okej. Następnie mostem tutaj i chyba to bym po prostu tak z tym połączył, co nie? Tak mi się wydaje, że to by można po prostu tutaj połączyć. W miarę równo będzie, tak? W miarę równo, okej. Ten fragment drogi mógłbym właśnie ulepszyć na taki. Możliwe, że teraz te zasady Traffic Prezydenta mi się tutaj popsuły, no troszeczkę, okej. Ale to się szybko naprawi i już jest po problemie. Czyli teraz część z tych samochodów, już nawet widzimy, że to się dzieje. Zamiast jeździć tędy i nie wiem, tutaj korkować mi to rondo w tej wiosce, to pojedzie sobie tędy i to jest bardzo dobre, bardzo dobre. Tutaj do tego tunelu, tędy i tam dalej, gdzie to oni chcieli. W ogóle w takim tunelu i w ogóle na takiej drodze, czy tylko 90, czy tylko 90, można by dać troszkę więcej im, te 110, chociaż tam w tunelu niech sobie jadą, co nie? Nic się może nie stanie, tutaj można jechać 110, gdzieś tak odtąd. No tu już wolałbym troszeczkę wolniej jednak, tak? Tutaj bym chciał już mieć 90 i teraz czy mi się to uda tak, czy nie? Nie, bo to już jest traktowane jako cała droga. Więc jeśli chcę 90, to tutaj muszę to już ręcznie na każdym kliknąć, ale tam za mostem to już w sumie dobra, właśnie za mostem, jeszcze po moście jedźcie jakoś wolniej, tutaj, tutaj, a tam dalej się już można rozpędzić, pięknie pojechać. Właśnie, jeśli chodzi o te elektrownie, one działają, one działają. One powinny działać. Ile mamy? Produkcja 1297. Włączę tutaj kratki, one się wtedy podłączą. Czy nie? Są kratki. Dobra, są kratki. Czyli wystarczy to podnieść i postawić, tak? Czy nie? No nie wiem, możliwe, że to przez to, że ta droga domyślnie nie ma kratek. Te elektrownie trzeba by po prostu jakoś przestawić. Dobrze, zrobię to. Zrobię to, żeby nie było problemów, że coś nie ten. Przestawię sobie to tu, zatrzymam czas, bo teraz to mogłem zepsuć. I właśnie taką polną drogę tu sobie gdzieś dam równolegle do tej drogi krajowej, w takiej odległości na przykład. Może to być tak, tu się jakoś podłączymy. To niech sobie tam dalej jakoś idzie i teraz każdą z tych elektrowni dosunę normalnie, jak to się w tej grze robi, do tej drogi polnej.
I oczywiście jeszcze te przewody tutaj jakoś mogę podłączyć. Tak nawet więcej tych przewodów, żeby to wyglądało, że to naprawdę coś tutaj się dzieje, że to naprawdę jest podłączone, mimo że to gdzieś tam pod ziemią i tak jest. Ok, czyli więcej tego. I teraz pytanie, ile prądu produkujemy? 1, 2, 9, 6, tyle było? No tyle chyba było. W sumie jeszcze ci wody nie mają. Chyba tyle było, więc coś się zmieniło? No okej, jest dobrze, jest dobrze. No więc to, że to tam krzyczało, że nie ma drogi, to nie było się czym przejmować tak naprawdę. Dobra, no troszeczkę to skrzyżowanie może nie jest zbyt fajne. Czy tu jest ustawione jakieś pierwszeństwo? Tak i tak. Okej, to jest główna droga. Tam sobie możecie wtedy jechać gdzieś na tamte strefy. Super. No i teraz w tych okolicach można by pomyśleć o jakichś mieszkaniach. Troszkę może głośno będzie przy tej ulicy, ale to odjedziemy sobie gdzieś dalej w tamtą stronę. I to bym zrobił chyba jakąś ładną taką drogą z drzewami nawet. Wydaje mi się, że tak by można. Tak by można taką drogą z drzewami. Gdzieś na przykład z tego zakrętu sobie odjechać. Ok, przyciąganie jest włączone. Gdzieś tam, tak? Tam, żeby sobie to szło gdzieś dalej. Zobaczymy jeszcze dokładnie gdzie. W ogóle zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Przecież ten most nie może tak zostać. Brzydki jest. Ok, troszkę może być do góry, ale bez przesady. Ok, czyli mamy tutaj odjazd w tą stronę. Mogę od razu ten most zrobić, czemu by nie? Niech to już będzie na przyszłość gotowe w ten sposób i ta droga tu sobie jakoś niech gdzieś tam dalej idzie. Pewnie się kiedyś z tym połączy jakoś, pewnie tak. Tu jeszcze jakaś może druga droga będzie szła tą stroną. No, coś takiego tutaj będzie szło pewnie kiedyś. Tylko jeszcze pytanie, jak to podłączyć? Jak to podłączyć? W tym momencie to nie jest najważniejsze. To się jakoś już okaże. Teraz te dwa punkciki też bym sobie dał troszeczkę niżej, żeby to nie było za wysoko. Okej, coś w tym stylu. No dobra. I teraz, żeby nie było, że co chwilę tylko odcinki są o budowaniu tych dróg, więc już zabieram się za coś ciekawszego, przynajmniej dla niektórych, czyli wyznaczanie tutaj tych stref. Te strefy, tutaj te okolice chciałbym właśnie jakoś teraz wypełnić. No przy tej głównej drodze, no to będą te. Przy głównej drodze pewnie jakieś sklepy, ale bardziej przy rzece, no to już mieszkania myślę, że mogą być. Tylko teraz, gdzie ten wjazd? Nie chciałbym troszeczkę za blisko tego skrzyżowania, raczej to bym zrobił gdzieś w tym miejscu dopiero. Dopiero gdzieś w tym miejscu najbliższe skrzyżowanie. To niech sobie idzie jeszcze dalej. I teraz mniej więcej gdzieś tak w tą stronę.
Okej, wydaje mi się, że tak może być. Tutaj wtedy będą jakieś sklepy. Stąd jeszcze jedną taką drogę, kawałeczek wcześniej. Okej, w ten sposób. To sobie z tym połączę. Bliżej raczej już nie ma po co podchodzić. No, bliżej już nie ma po co. Ale stąd można by jeszcze sobie pojechać w takim razie w tą stronę, to jakoś tutaj razem połączyć. Tutaj jeszcze jakaś droga tak, przy brzegu to już raczej... No właśnie, to już jest troszeczkę za blisko. Może po prostu tak to wyburzę. Coś takiego. No dobra, taka dosyć ciekawa strefa tutaj będzie. Raczej handlowa. A strefa raczej mieszkalna, że tak ją nazwę, no to właśnie bardziej tu. Jeszcze potrzebny będzie przejazd na drugą stronę. To bym się gdzieś podłączył na przykład w tym miejscu, żeby tutaj nie było jedno jakieś takie duże skrzyżowanie, tylko raczej takie dwa mniejsze. No i teraz, tak jeszcze patrzę, to może być właśnie kiedyś jakaś tam główniejsza droga w tamtą stronę. Ale to chociaż nie, gdzieś stąd może ją dam. No, żeby tutaj już za blisko nie było jakichś takich dużych rzeczy. Czyli teraz jeszcze z tym sobie kawałeczek może tutaj podjadę, chociaż nie podobają mi się te krateczki, że się tak zepsuły. Nie mogłyby być dobrze? No mogłyby być. No właśnie, nie dało się tak od razu. Teraz w tą stronę sobie podjadę jakoś tak dotąd, troszeczkę może wcześniej. Troszeczkę może wcześniej tutaj. Okej, mniej więcej coś takiego, tak i tak z jakąś taką przestrzenią w środku. Plus jeszcze jakaś droga w tą stronę, pewnie jakaś też ścieżka dla pieszych, jakiś mostek dla pieszych będzie. Jeśli chodzi o wodę, właśnie woda i ścieki, to jest troszeczkę z tym problem. Może ja bym postawił już nowe te stacje wodociągowe, może nawet gdzieś w tych okolicach, no mogłoby coś być, bo wszystkie są tu, to już zaciąga tą wodę po prostu tutaj dosyć mocno. Dosyć mocno, już tam z tego oceanu czy z morza po prostu rzeka zaczyna płynąć w tą stronę, co mi się <laughs> może troszeczkę nie podoba. Więc postawiłbym jakieś może jeszcze pompy na przykład gdzieś tutaj, jedną, drugą. Będzie też bliżej właśnie do tych tutaj stref. Oczywiście chyba połączę jedną i drugą sieć, bo tak będzie najłatwiej, najprościej, a nie, że potem jedni mają wodę, drudzy nie mają, więc niech to będzie wspólne. Tylko jeszcze wcześniej poustawiam sobie te rury, dokładnie jak one tutaj mają wyglądać. No właśnie jakoś tak pod tymi drogami, żeby to w miarę realistycznie wyglądało. Tak, tak i tak. Tutaj jeszcze w tą stronę woda powinna być. No i gdzieś pod tą główną drogą tutaj się połączymy z resztą miasta. Tędy, tędy, tędy i na przykład, okej, dobra, może to być w ten sposób. Jeszcze oczywiście wy tutaj będziecie potrzebowali prądu. W sumie zanim prąd, to jeszcze coś z tymi ściekami bym zrobił. Zaawansowana ekologiczna wewnątrzlądowa oczyszczalnia wody. Tak, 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 tak. Takie coś mógłbym chcieć. Gdzie ja mam takie rzeczy?
Ło, jak tu brudno. <laughs> Tak się zastanawiam. No można by tutaj coś, nawet na tej strefie. Tak, na tej strefie przemysłu 4.0 można by coś takiego dać, żeby to jednak w różnych częściach miasta było. Tu widzę, że się jakieś koreczki porobiły. Coś te pociągi za bardzo nie mogą wyjechać. A dlaczego? Aha, bo tutaj jakieś miejskie jadą, a miejskie się skorkowały w tą stronę. Co się stało? No nie, znowu, znowu, to już jako, no, nagrywałem drugą serię, to też były takie dziwne problemy. Za dużo jest międzymiastowych pociągów. Dobra, już, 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 już. Czy wystarczy tylko to kliknąć? Tak, wystarczy to kliknąć. Mam nadzieję, że drugi raz tak nie wjadą. A jak wjadą tak drugi raz, to będzie trzeba jeszcze zrobić odcinek o przebudowie sieci kolejowej i jakoś rozdzielić pociągi wewnętrzne od zewnętrznych, może od przemysłowych. Napiszcie, czy chcielibyście taki odcinek o przebudowie tych pociągów. Kiedyś i tak to będzie trzeba zrobić. Kiedyś i tak to będzie trzeba zrobić. Teraz jakby tutaj przez tą górę podłączyć prąd? No najłatwiej chyba byłoby z tej strefy przemysłowej, tak mi się wydaje. Czy tutaj idą jakieś przewody? Nie idą, no bo też chcę właśnie, żeby to jakoś ciekawie, w miarę realistycznie wyglądało. No dobra, stąd spróbowałbym się podłączyć na przykład tędy, przez środek strefy przemysłowej. Tutaj, tak, następnie tędy. I aha, tu jest straż pożarna, ale tędy mi pasuje dać przewody, więc przepraszam, ale straż pożarną trzeba przenieść. I teraz dopiero tutaj. I przejdziemy sobie na drugi brzeg. Nie, może nie przejdziemy na drugi brzeg, tylko przy tej drodze równolegle niech te przewody sobie idą, tak, tak do ronda. No i powiedzmy, że do ronda już tutaj przy rondzie to jakoś tam pod ziemię to wejdzie. Tu jeszcze, żeby się to dobrze połączyło i dalej w miasto można już wejść tymi podziemnymi budynkami. Ok, coś takiego tutaj jeszcze na drugi brzeg tu będzie trzeba przejść. Ok, pięknie, to się też połączyło, czyli mamy więcej wody, mamy prąd ze ściekami, troszkę jest lepiej, chociaż jakoś nie super, więc może jeszcze jedną taką oczyszczalnię bym gdzieś postawił, tylko czy ja to chcę tutaj stawiać? Czy ja to chcę tutaj stawiać? Troszeczkę tak niefajnie. A może taką mniejszą? Taką mniejszą chyba. Taką mniejszą mógłbym tutaj gdzieś postawić. Może, no właśnie, żeby mi się do tych zbiorników wodnych nie dostało to. Tutaj gdzieś to postawię. Może być? Chyba może być. O, takie coś. Będzie lepiej. Na pewien czas. Na pewien czas będzie lepiej. Okej. Czyli te problemy w miarę rozwiązane. I teraz też fajnie, bo będzie tu troszkę więcej mieszkańców, którzy będą mogli na przykład tutaj do pracy dojechać, bo tutaj też jakieś właśnie problemy widzę.
I może, żeby im było troszeczkę łatwiej tam dojechać, to zrobiłbym jeszcze tą strefę, nie strefę, tylko drogę przemysłową. Gdzie ona jest? Tu jest ta droga przemysłowa. I połączyłbym się na przykład jeszcze dodatkowo na przykład w tym miejscu. Coś takiego, tak. To by było tylko jako wjazd? To może być dwukierunkowe tak naprawdę. Wyjazd, wjazd, co tam będą potrzebowali? A będą się dziwne rzeczy działy, zawsze można to zmienić, dokładnie. Tutaj na wjeździe już widzę, że nawet nie ma koreczków. Fajnie, fajnie, fajnie. No i co? Może w końcu jakieś strefy bym tutaj zaczął wyznaczać, co nie? Zacznę może od tych mieszkalnych. Pytanie, czy oni się zaczną budować, mimo że nie ma zapotrzebowania. Ciekawe. Jednak fajnie byłoby widzieć to zapotrzebowania, no ale jak się coś popsuło, no to będzie trzeba to ręcznie zwiększać. No szkoda, no szkoda. Tu jeszcze, nie wiem, gdzieś tak dotąd jak jest z tym hałasem? Może ja to po prostu tak sprawdzę, gdzie jest hałas. No hałas jest tu, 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 czyli tak naprawdę to po tej stronie tu mogłyby być jeszcze mieszkania, tak? Tu mogłyby być jeszcze mieszkania. Tutaj też, nawet tu gdzieś. Tutaj też by mogły być. No, gdzieś tak dotąd. Tu jakieś krateczki nie ma. Coś się zepsuło. To całe może być w mieszkaniach. Dalej, to może być w mieszkaniach. Może ja to tym będę robić, będzie prościej. Tu mogą być mieszkania, tu mogą być mieszkania, to też może być. Gdzieś tak dotąd na przykład. Przy brzegu też by mogły być. No i chyba tyle. Jeszcze przy tej głównej drodze ewentualnie, jakbym chciał. No też coś można postawić. Poza tym to już raczej sklepy i biura. W najgłośniejszych miejscach sklepy. Jak już jest hałas, to niech go będzie jeszcze więcej. Im to raczej za bardzo nie będzie przeszkadzało. Gdzieś tak myślę, że dotąd. No właśnie, też nie chciałbym w pobliżu mieszkań za dużo tych sklepów dawać. Gdzieś tak myślę, że dotąd. Tutaj gdzieś jakiś sklep może stać. Tutaj na wjeździe, może na samym wjeździe nie. Na samym wjeździe to ja nawet wyłączę te kratki, żebym czasami tutaj czegoś nie spróbował postawić. Tu przy tych mieszkaniach może jakiś bardziej mały osiedlowy sklepik. Tu widzę, że już coś się buduje. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jest 68 tysięcy mieszkańców. Czyli troszkę tych sklepów jest, a poza tym to trzeba się będzie właśnie tutaj oddzielić tymi strefami biurowymi. Przy okazji jakieś miejsca pracy. Tutaj przy tej drodze też na 3 kratki. Dobra, na 4 to będzie bardzo blisko tej drogi krajowej. No właśnie. Więc troszeczkę odstępu bym zostawił. To w biurach, to w biurach. Tam przy tej głównej, przy wjeździe na most raczej już nie. Teraz, no właśnie, niestety, ale muszę sobie to ręcznie tutaj podkręcić, chociaż wolałbym widzieć, jakie są prawdziwe zapotrzebowania w mieście, ale nie chce mi tego gra pokazać. Teraz, co wy tutaj potrzebujecie? Tak naprawdę wszystkiego tutaj potrzebujecie, bo to jest nowa strefa. Zaczniemy może jakiś duży szpital. Myślę, że duży szpital można by, tylko że to też będzie hałasowało. Może tutaj z drugiej strony bym coś takiego zrobił?
Można by na przykład właśnie zrobić tutaj jeszcze jakiś jeden wjazd, na przykład w tą stronę. No troszeczkę tych skrzyżowań będzie. Mam nadzieję, że to jakoś tutaj negatywnie bardzo mi nie wpłynie na ten ruch. Takie coś bym sobie zrobił. I teraz tutaj można by dać szpital. Zawsze to pewnie troszeczkę prostszy wyjazd będzie niż gdzieś tam z osiedla. Do tego takie rzeczy jak krematoria, na przykład tutaj raz, dwa, trzy. Trzy krematoria, jakiś może cmentarz nawet. Cmentarz też może być, może być cmentarz. Jeśli chodzi o jakieś, nie wiem, sauny, hala sportowa z siłownią. Okej, taką halę sportową to raczej dałbym tutaj gdzieś mieszkańcom. Tak, to bym dał tutaj mieszkańcom, żeby mieli do tego blisko. Baza helikopterów medycznych. Czy ja coś takiego kiedykolwiek stawiałem? Chyba nie. Chyba czegoś takiego jeszcze nigdy nie stawiałem. To by się mogło przydać tak naprawdę. Gdzieś tutaj na przykład. Bo tu troszkę mało miejsca jest. No tutaj troszeczkę mało miejsca. Ale gdybym na przykład jakąś taką wąską drogą stąd jeszcze sobie odjechał, gdzieś tu i teraz na przykład coś takiego, czy to się tutaj zmieści? To by się tutaj zmieściło i myślę, że dobre miejsce tak przy autostradzie. No coś takiego może stać w takim miejscu. Tam jeszcze mi narzekali na wodę. Ci pewnie też zaraz będą. Proszę bardzo wodę, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Okej, zadowoleni? To bardzo dobrze. Jeśli chodzi o to zdrowie, to można by jeszcze, nie wiem, jakieś centrum zdrowia dziecka, czy to jest za mało miejsca. Może to gdzieś tam bardziej kiedyś po drugiej stronie. Na razie bym to sobie zostawił. Od razu można też postawić jakąś większą stację straży pożarnej, na przykład też właśnie tutaj przy tych helikopterach. Łatwo będzie wyjechać na akcję. Bazę helikopterów to może w tym miejscu nie, ale bym postawił tą wieżę pożarową, żeby monitorować jakoś ten teren. Tutaj na przykład przy tej drodze, może gdzieś jeszcze w tych okolicach, może gdzieś tutaj na górze. Okej, nie wiem, czy to się tak stawia, ale niech będzie właśnie tak na górze, żeby tu jakichś pożarów lasów nie było. O, można jeszcze na przykład tutaj. Nowa strefa, więc warto o tym pamiętać. Policja, komisariat policji, coś większego. Tutaj na przykład przy moście, właśnie, bo tutaj nie chciałem się budować jakimiś mieszkaniami, ale coś takiego jak najbardziej można postawić. Edukacja, oczywiście, edukacja też potrzebna rzecz. Jesteśmy na żółtym, może być, ale wiadomo, no chciałbym, żeby ci mieli też jakiś zasięg, jeśli chodzi o tą edukację, więc chyba właśnie po tej stronie postawiłbym im taką szkołę podstawową. A jeśli chodzi o szkołę średnią, to myślę, że też po drugiej stronie w przyszłości się ją postawi, nie musi być wszystko na tym takim malutkim osiedlu.
Następna ważna rzecz, może jeszcze nie komunikacja, na razie jakieś parki. Na razie jakieś parki, żeby tu troszeczkę się przyjemniej mieszkało. Tutaj na przykład coś takiego. Nie wiem, czy jeden taki wystarczy, czy na przykład jeszcze bym postawił coś po tej stronie. Coś po tej stronie. Tutaj są jakieś biura, więc na nich to można postawić, bo chodziłoby mi o to, żeby właśnie dużo mieszkańców było. Mamy tutaj kolejny rok, bardzo dobrze, studentów przybywa, miasto odżyło po tym długim odcinku z naprawiania problemów z korkami. A ci nie są zadowoleni, ale to są sklepy, więc im bym zrobił parking, też będą zadowoleni. Też będą zadowoleni, tylko żeby tu mi się coś zmieściło, raczej coś takiego małego. Raz, dwa. Okej, i oni będą bardzo szczęśliwi, że mają taki parking. Tutaj przy szpitalu, pod szpitalem też jakieś na przykład parkingi można dać, jeden, drugi, przy okazji też na cmentarz będzie sobie można podejść. No i super. No i super. A w tym miejscu wydaje mi się, że rondo bym zrobił. Kolejne, no niestety, troszkę tych rond będzie, ale to może być w przyszłości dosyć duże skrzyżowanie, jeśli ta cała okolica będzie obsługiwana tylko przez to, no może jeszcze stąd się gdzieś zrobi drugi wyjazd, no to się może okazać, że to skrzyżowanie nie da rady. I chyba właśnie najlepszym tutaj rozwiązaniem będzie po prostu wstawienie ronda tej wielkości, dosyć duże. Bardzo dobrze. No fajnie tutaj będzie właśnie tak w środku osiedla takie rondo wyglądało. Można je jakoś ozdobić na przykład takim drzewkiem. No dobra, takie drzewko mi się wybrało, to takie drzewko niech będzie. Okej, troszkę pusto, ale jeszcze można na przykład właśnie takie krzaczki postawić. Tylko tu jeszcze sobie zobaczę. Tak bym to chciał. Stąd jest mniej więcej środek. Troszeczkę mógłbym przesunąć bardziej tu. No nie, to jest jeszcze gorzej. Chyba było lepiej na początku. Okej, dobra, coś takiego. No może być. Troszkę bardziej zielono, do tego może bym jeszcze na przykład te drzewka też w kółeczku? Też w kółeczku, tylko znowu chyba za bardzo w środek nie trafiłem. Okej, coś takiego. Coś takiego niech sobie będzie. Myślę, że wystarczy. Myślę, że wystarczy. Jak najbardziej. Ruch się robi już na tym. Ruch się robi straszny na tym rondzie. Po pierwsze to autostradę bym tutaj dał. W ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To po pierwsze, a po drugie to można by jeszcze na przykład jakoś ulepszyć, uprościć im te wjazdy. Jakoś to uprościć, czyli to sobie usunę. Mam nadzieję, że to rondo mi się nie wykrzywi. Ajdź, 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 ajdź. No właśnie, bo to rondo mi się wykrzywi. Tylko teraz jak ja postawię coś takiego, włączę anarchię może, jest szansa, że się drzewka nie wyburzą. Serio?
Teraz mi się wykrzywiło rondo, no nie, to już lepiej było tego nie stawiać. Czy ja teraz jestem w stanie to naprawić ręcznie? No nie, nie tak chciałem. Ja tu chciałem ratować sytuację, ochronić to rondo przed wykrzywieniem, ale dobra, jest dobrze. Jest dobrze. Może to jednak zostawię w ten sposób i najwyżej sobie jakoś to potem jeszcze poprawię. Teraz tej drogi krajowej chciałbym mieć jeszcze troszeczkę tutaj i stąd takimi drogami, żeby łatwiej im tam było wjeżdżać, tak, żeby mogli z większą prędkością wchodzić w to rondo. Powiedzmy, że tak, tylko to jeszcze będzie trzeba przesunąć. I oczywiście to jest w dobrą stronę, raczej nie jest w dobrą stronę. Tak, okej. I teraz będą mogli z większą prędkością wjeżdżać sobie na to rondo. Nie będą musieli niepotrzebnie zwalniać aż tak. Okej, coś takiego. No niech będzie, niech będzie. Po tej stronie. Tak, i teraz jeszcze coś takiego samego zrobiłbym po drugiej stronie. Tylko właśnie, to jeszcze troszeczkę bliżej. Może bez przyciągania. Gdzieś tak dotąd i teraz stąd. Takie jednokierunkowe tutaj i drugie jednokierunkowe. No i nie wykrzywia się to rondo. Ja się bałem, że się będzie wykrzywiało i jeszcze je bardziej zepsułem. Tutaj, okej. I teraz to tak, to jakoś stamtąd, no mniej więcej. Move Ita sobie wyłączę, to dam w drugą stronę. No i to powinno działać, to powinno działać. Teraz jeszcze dosyć ważne rzeczy, to tutaj jesteście na tych pasach, tutaj jesteście na tych pasach. Teraz wy wjeżdżacie sobie oczywiście na dowolny, tu jeszcze będzie trzeba poprawić. Stąd zjeżdżacie tutaj albo tu, tu już nie zmieniacie pasów, tak? Stąd prawy służy do zjazdu, lewy służy do jazdy na wprost. Stąd wjeżdżacie, tu zostajecie już na swoich pasach, wcześniej była możliwość, żeby je zmienić. Tutaj już nie zmieniacie, stąd zjeżdżacie, stąd jedziecie na wprost, a stąd zjeżdżacie na ten, na który byliście. Tak, pięknie. Tu coś jeszcze, tak? Okej, dobra. Czy rondo jest w miarę okrągłe? W miarę, ale nie za bardzo. To jeszcze by trzeba troszeczkę przybliżyć, to może tak... Czy ten punkt tu jest w ogóle potrzebny? Właśnie, bo pobrałem sobie takiego moda i on tu ma jakieś ciekawe opcje. Na przykład usuwanie węzłów, tak? Mogę ten węzeł usunąć, niepotrzebny mi jest. Tak, tutaj w miarę dobrze, no... Teoretycznie ten węzeł też by można usunąć, ale dobra, jego już zostawię, bo jeszcze mi tą krzywiznę zepsuje.
Okej, pięknie. W ogóle jak dotrwaliście do tego momentu, to przypominam o łapeczce, bo rozumiem, że wam się podoba odcinek. Jedno drzewko, drugie drzewko. No i pięknie. I będą sobie tutaj jeździli. Dosyć duży ruch będzie na tym rondzie, jak najbardziej. Dosyć duży ruch. I teraz to, o czym już wcześniej mówiłem, czyli te autobusy, tak? Zrobiłbym sobie linię gdzieś ze Starego Miasta. Myślę, że spod tego drugiego rynku. Myślę, że można by właśnie zrobić to spod drugiego rynku. Tutaj gdzieś na przykład to wykorzystamy jako pętlę. Tutaj jakiś przystanek niech sobie będzie. Dalej pojedziemy tędy, no i tak samo te przystanki niech tutaj będą jak były. Czyli taka dodatkowa linia. No i właśnie, tutaj kiedyś mówiłem, że taką drogę na wprost bym zrobił. No nie zrobiłem jej jeszcze. To może następnym razem, a na razie musimy objechać naokoło, czyli tu sobie skręcamy. Taki objazd, w przyszłości to się zmieni. Tutaj, tak, dalej to najwyżej się przesiądą na czerwoną linię, to nie jest potrzebne. No i teraz najważniejsze, co to wjeżdżamy na to nowe osiedle. Czyli tu jeszcze chyba nigdzie tych przystanków bym nie robił, dopiero jak wjedziemy, tak? Gdzieś tutaj za zakrętem, pierwszy przystanek, tu się zrobi drugi, tutaj jakiś może trzeci, no i wyjeżdżamy, chyba więcej nie potrzeba, chyba że jeszcze w tą część osiedla, no tutaj jeden, tutaj drugi i wyjeżdżamy. Też żeby za dużo tego tam nie było. Tutaj przystanek, teraz w tym miejscu, dalej wracamy sobie tak, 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 albo nie tak. Tutaj skręcimy troszeczkę wcześniej w to miejsce i zakręcimy tutaj. Okej, super, więc autobusy już zaczną zaraz tam pewnie jeździć. Będzie jakaś komunikacja z tym osiedlem, a w następnym odcinku pewnie sobie przejdziemy dalej, czy to tutaj, czy tutaj, zobaczymy. Dzięki wielkie za oglądanie i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć!